Tomek, nie wypowiadaj się o bieganiu i butach. Buty jak za wąskie, to kupujesz rozmiar większy. Proszę, nie mów tego publicznie. Gościu, kurwa, zbiegałem cztery pary Lone Peaków. I jeżeli miałem Lone Peaki cztery i pół, Lone Peaki cztery, Lone Peaki pięć i wszystkich miałem czterdzieści cztery, przyjeżdżają Lone Peaki sześć i są kurwa za wąskie, zamawiam czterdzieści cztery i pół i są dobre, to co ty mi będziesz pierdolił, żebym się nie wypowiadał o butach? O czym ty w ogóle do mnie tutaj się rzucasz? Jak masz problem, zaraz dostaniesz bana i się skończy, bo mnie wkurwiasz.
Powiada się, że złość jest emocją, która narasta po cichu, aż w końcu dochodzi do momentu, w którym musi wybuchnąć. Jest jak uśpiony wulkan, w którym gromadzi się przez wieki rozsadzające go od środka ciśnienie, aż w końcu wybucha. Ku zaskoczeniu okolicznych mieszkańców, którzy i owszem wiedzą, że prędzej czy później to musiało nastąpić, jednak nie byli w stanie przewidzieć kiedy.